Pojechałbyś o tam i wcofał tam, od... inaczej byś się przestawił?
No dobra, no to za problem.
Bo...
Myślałem, że tu, bo tu jest tak szerzej.
Nie, bo tak nie chcę, bo będą... Tu będą samochodami mogą jechać.
Co?
O tu, bo tutaj do mnie. Tu go sobie wezmę.
A nie lepiej go tu wywalić, żeby nie jechał za chwilę ktoś tu.
No to właśnie tędy nie jeżdżą. Chciałem ci o tu właśnie, bo jak wjedzie tą czteroośką, bo on tam, o tam mieszka.
Okej. No dobra.
Ale w stalowo to chyba cię trzymało, nie?
Nie, cały czas sobie jechałem. Teraz fajnie te obwodnice, to wszystko, nie? To już idzie.
A to daleko jeszcze jedziesz?
Do domu.
A ten jeden?
Ten jedzie do domu. No. W Wierzchowiskach na wystawie stał i pewno może ktoś go tam kupił gdzie w innym terenie. I tak to wygląda.
Arbos. Ciągnik z siedmioletnią gwarancją i profesjonalnym serwisem w całej Polsce.
Już jedzie, za chwilę nie przejedzie, by nas, będzie nas gonił. Na zaś.
Co można kupić, panie Tomku, za to?
Coś u nich w sklepie. Filtr oleje, pewno coś tam będzie, nie? Kiedyś do wymiany. Chyba że będzie jechał do oporu.
Nie, nie. To raczej nie.
Raczej to się nie uda, nie? Dobra. Piszmy.
To chodźmy tam do garażu, podejdźmy, dobra? Złóż sobie to wszystko i podejdźmy tam na spokojnie. I tam mi dasz, dobra? Ja sobie wjadę, staniemy się drzewem, okej?
Okej. To też zostaje od niego.
Ale jakieś narzędzia są do niego, nie? To jest nawet zaplombowane chyba, nie?
A tu, w tych pudełeczkach?
Nie wiem, ja nigdy tam nie zaglądam, mnie to nie interesi. Żeby nie było, że było i nie, i nie ma.
To tu tylko przywozi.
Tak. Nie wiem, co tam jest, czy tam są jakieś filtry? Cholera wie, nie, nigdy nie zaglądałem do tego. Czytać nie umiem po takiemu. I co? To miało być to, czy jest za duży, za mały, za wielki?
Chyba ten, nie wiem dokładnie, ale chyba ten.
A dzisiaj u gościa byłem. To za duży. W końcu, w końcu stwierdził, że za duży.
Za duży?
Stać tak, czy odjechać?
Podjedziesz, panie Tomku? Panie Tomku, to ja idę do garażu, to podjedziesz, nie ma tam?
Okej, dobra.
Wysoko sięgaj, solidnie buduj, przekraczaj granice możliwości. Ładowarki teleskopowe Faresin. Niezawodny partner w każdym projekcie budowlanym, rolnym i przemysłowym.
Oj, ty Boże. Już by na ranę i chu... Jak ciągnik?
Jak ciągnik, nie?
No.
Ładny.
Tu ma prądy jakby co, nie?
Właśnie byś mi pokazał tak. Mhm.
Dobra.
Na noc, czy jak? Czy jak nie będzie robił? Lepiej.
Nie.
Jak nie lepiej, nie?
Jakieś wytyczne, panie Tomku.
Co więcej, na ciągnik. Do roboty. <laughs>
No to dobra, to, to, to ci podpiszę, co tam mam.
Ciężko będzie miał? Czy tylko ten teren tu?
Tutaj wykoszę. No.
Tu to będzie robił tylko. O.
Dużo?
Nie wiem, czy on nie jest za mały do tego.
No właśnie, tak mi się też wydaje.
Poważnie, nie.
Nie, nie, tam.
A gdzie? Przecież on się tu ledwie odkręca, nie? <laughs>
Nowe to ładne, nie?
No więc właśnie. Ale ze wszystkim tak jest, nie? Nowe to ładne.
No. Kończymy to u góry.
Kończymy.